Jest z nami dzisiaj przewodnicząca samorządu studentów Wydziału Dziennikarstwa, Informacji i Bibliologii, Aleksandra Skipietrow. Cześć Ola!
Cześć!
Jakie kierunki można studiować na Waszym wydziale?
Mamy mnóstwo kierunków i z studiów licencjackich i magisterskich. Jest to m.in. dziennikarstwo i medioznawstwo, logistyka i administrowanie w mediach, publikowanie współczesne, architektura przestrzeni informacyjnej oraz informacja naukowa i bibliotekoznawstwo, a również na studiach magisterskich mamy zarządzanie Big Data jako osobny kierunek.
A jak wygląda proces rekrutacji na Wasze studia, na Wasz wydział?
Na studiach licencjackich są to oceny z matur i później już na studiach mamy oddzielne egzaminy wstępne na szczególne specjalności, natomiast na studiach magisterskich odbywa się to na podstawie wyników z dyplomu, egzaminu wstępnego oraz czasami również rozmowy.
A dla kogo jest to odpowiedni wydział?
Jest to przede wszystkim kierunek dla osób zainteresowanych światem medialnym, ciekawych świata, również odważnych i nie bojących się występować przed kamerą.
Z czego jesteście najbardziej dumni jako wydział? Z jakich eventów, wydarzeń?
Myślę, że jako wydział jesteśmy najbardziej dumni z tego, że edukujemy młodych ludzi w świetnych warunkach. To znaczy na naszym wydziale znajduje się m.in. studio telewizyjne, studio radiowe oraz mamy pracownię fotograficzną. Jesteśmy znani z takich wydarzeń jak na przykład Olimpiada Wiedzy o Mediach i również organizujemy mnóstwo spotkań ze znanymi osobami w świecie mediów, dziennikarzami.
Jakie koła naukowe znajdziemy na Wydziale Dziennikarstwa, Informacji i Bibliologii i przede wszystkim, co te koła dają studentom?
Na naszym wydziale mamy 4 koła naukowe. Są to 2 koła naukowe poświęcone public relations. Mamy również koło naukowe fotograficzne oraz koło poświęcone bibliotekoznawstwu. W zależności od koła są to różne warsztaty, spotkania ze specjalistami z branży. Studenci mają również okazję prowadzić własne badania, a w wypadku koła naukowego fotograficznego wystawiają również własne wystawy fotograficzne.
Jakie możliwości czekają na absolwentów Waszego wydziału?
Po Wydziale Dziennikarstwa myślę, że mamy bardzo duże możliwości, ponieważ edukują nas bardzo wszechstronnie. Uczymy się nie tylko, jak występować przed kamerą i jak radzić sobie z współczesnymi mediami. Jesteśmy edukowani także z zakresu trochę prawa, ekonomii oraz historii, więc jest to kierunek wszechstronnie rozwijający.
Student Wydziału Dziennikarstwa, Informacji i Bibliologii to...
Osoba otwarta, zaangażowana i lubiąca wyzwania.
Świetnie, dziękuję Ci pięknie.
Dziękuję.